Widzowie, dzisiaj nagrywa Strafa, mówi ci na posta, że będę ten, e, ten, z, no, nagram odcinek, więc przepraszam, że tak późno, parę rzeczy załatwiła, jest ze mną Kasper tylko, jeszcze jestem Laura, bo jeszcze jest silnica.
Nie. Dobra.
E, kontynuujemy, e, kontynuujemy czwartą noc, bo skończyliśmy na tamtym odcinku na czwartej.
Niestety nie pokażemy wam... Nie. Niestety nie pokażemy wam naszej bazy, bo...
No, bo tam z paru przyczyn, bo Piotrek się nie zgodził.
No.
E, dobra, dźwięki ten. Takie parę minut to nagram.
Ale...
No.
Będziemy ten... Oglądałem wszystkie twoje odcinki z FNAFa, gościu się posrałeś.
No wiem.
O kurwa.
Ja szybko marionetka.
No, wkurzające, nie? Jest najgorsza.
Dobra.
Marionetka jest najgorsza, powiem wam.
Na chwilę zastopowaliśmy z takiego jednego sposobu. E, jest już pierwsza A M i była Mangle i Foxy. Teraz znowu jest Foxy. Szybko to. No to będzie krótki odcinek, bo to będzie osiem minut. Dzisiaj krótki robię.
Kiedyś też możemy zrobić live'a.
Kiedyś.
Albo dwa odcinki naraz. Ja,
Bardzo nie lubię tej muzyczki.
ja, ja nie cierpię balon śmiecia, nie?
A nie, bo ja muszę się tak robić.
Powiem wam coś, widzowie. Kiedy dzisiaj graliśmy z Krzysiem w FNAFa, to, to przyszedł Balloon Boy i potem nas zabił Foxy, bo on nie mogliśmy na niego świecić.
Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, cztery. Ej. No. Takie jak przejdziemy czwartą... O kurczę, Bonnie już jest.
Zepsuty.
No, to ja go odpędzę. Idź, Foxy.
Wyjdź, ty demonie, wyjdź z ciała tego dziecka.
Mm.
Druga A M.
<laughs>
A do której musisz wytrzymać?
Do szóstej.
Do, do mnie, wyjdź z ciała tego dziecka. Ty gówniany demonie.
Jest druga.
Oj, dobra. Jeszcze cztery minuty. Ej, czekaj, czy tam był?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra. Czy założył maskę i liczy do piętnastu.
Do czego? Na balon śmiecia tak to działa.
Tak, na balu śmiecia tak działa. Dobra, Foxy jest. Jak przyjdziemy to, to ja nie wiem, ale wy to...
Ja, ja, jaki jeden... A widziałeś, jak Krzysiu doszedł do szóstej nocy?
Wy jakim czymś?
Z FNAFie dwójka.
Ale... Yy, Dobra, nie wiem, czy zdążyłem. Jak będzie jumpscare, to trudno.
Czekaj, ja mogę lubię, ja lubię ten.
Dobra, zdążyłem, zdążyłem. Zdążyłem.
Ja robię przerwę. Zaraz wracam.
Dobra. Cicho jestem. Dobra. Freddy jest na stówę. Nie, Foxy. To dobrze, że jest Foxy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Dobra, po krótkiej przerwie wróciłam.
Dwa, trzy. Dobra. Nie, dobra, nie zdążyłem.
Jest biurze u ciebie.
Nie zdążyłem.
To jest,
Nie zdążyłem.
to jest świecąca.
Ja cię sunę, to jest tak trudne. Dobra, do dziesięciu.
Mogę, mogę spróbować?
Ja... Dobra, Kasper będzie.
I dobrze, widzowie. Teraz spróbujemy gdzieś chcieć śmiecia.
Będzie tak. Na malusińkie piętnaście sekund. Tak, no. Mniej więcej.
To gówno nakręcamy.
Kurde, to znowu on. Jak coś widzowie dalej nagrywam. Game over. Nie. Jak coś widzowie, na chwilę zatrzymam. Kiedy będę w grze, odstopuję. A nie chcę mi się. G- gram po, podejście drugie.
No.
Zakręcaj.
A co się przy tym zabiło?
Yy, Foxy. Bo był, bo był Mangle tutaj. W tym tutaj był Mangle, a tu Foxy i zginąłem. Gdzie?
Ty, a że a dałeś jumpscare od Mangu?
Nie, od Foxy'ego, tego gościa. On jest wkurzający.
Wiem.
Jeszcze, jeszcze marionetka, a marionetka bardziej. Co? Zresztą jak włączam kamery, nie? I Foxy znika. Nie. Gdzie jest ten śmieć? Nie, ja coś ja go słyszałem, hello. Gdzie jest ten śmieć? Gdzie jest on? Gdzie on jest? Jak ja tylko mu przywalę, to... A.
E, Kacper to gra jak coś.
Gdzie? Gdzie?
No, trochę, trochę się... Dziś umiem przejść pierwszą noc tylko, gościu. Ja nie jestem... Ja, nie, ja nigdy nie przeszłam.
Jak przyjdziesz czwartą, to ci dam medal.
A jest pierwsza um, ja nigdy nie umiem. Tylko umiem przejść pierwszą noc.
A drugiej nie umiesz.
Drugiej nie umiem, bo wtedy przychodzi balon śmieć.
No i czekać piętnaście sekund.
O nie, mam połowę baterii.
Pierwszej! Czy tak marnujesz?
Co?
Marnujesz.
Gdzie on jest?
Mm. Nie żyjesz. Wyleci ci.
Ewinek. Czekaj, muszę zastopować. Ej, dziesięć minut to już ma.
Nie, nie, nie. Nie stopuj. Dopiero jak skończysz to...
Nie.
Jak jest stop.
Niech ktoś mnie już zabija.
Na późno.
Dobrze.
Sobie jumpscare.
Nie? Czekaj.
Aaa, nie poznał.
Nie. Nie umiem przejść, ja tylko umiem pierwszą noc przejść.
Ej, dobra, nie stopuj.
Dobra.
Dobra, teraz ja. Żeby się ustaje podejście, jak teraz mi się nie uda, to wyłączam.
Takie... To, to wyłączam i wiem, i wiem, co teraz zrobię.
No i pierwszy odcinek, no bo miał, miał być osiem, później dwie, teraz dziesięć, a teraz jedenaście.
No, w sumie powiem wam, widzowie, że, że Krzysiu jest na drodze bycia moim najlepszym kolegą.
A co on ci zrobił? Takiego, że...
Nie wiem, jest dla mnie miły bardzo.
No Mangul już jest strzelił marionetki. Mi się tak szybko przemieszczają, że, że ja już na, nawet na to... O nie.
Każda noc jest trudniejsza. Ale czekaj, w drugiej nocy ile trzeba przeżyć?
Nie, nie, patrz, pierwsza.
No.
Pierwsza jest trudna.
Łatwiutka. Nie, łatwa.
Nie, że pierwsza jest łatwa, druga jest trudna, trzecia jest łatwa, czwarta jest trudna, piąta jest łatwa. O nie, o nie.
Gdzie on jest? Ja ciągle, ja dwa razy słyszałem
On jest w wentach. On jest w wentach na dnie.
To gdzie on tutaj jest?
Nie widać go.
Mangul! A w ogóle Mangul da się dostać jumpscare?
Co?
Od Mangul, czy da się dostać jumpscare?
Chyba tak. Da się. Wiesz, to też jest.
Ej, a ty wiesz, że jest bardzo rza- rzadko y, Toy Bonnie?
Bardzo.
Bardzo rza- rzadko jest w czwartej nocy.
Toj, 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 toj Bonnie. Toj Bonnie. Nie wiem, jak się tam nazywał. Ale trochę wiesz, że przy niektórych odcinkach zobaczyłem, że nie zwracasz uwagi na widzów.
Wiem, bo, bo akurat w FNAFie. O nie.
O nie, jest, jest, jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie! Nie!
Mogę wyłączyć, jak chcesz, to mogę wyłączyć.
Nie, nie wyłączaj. Nie wiem, musimy nagrać, ju- nie wiem, jutro nagram drugą część.
Jep.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Papa.
Pa!